Kaczyński bezlitośnie o sto konkretach. Tusk zaczyna mieć problemy z własną inteligencją? Jarosław Kaczyński zarzucił premierowi, że ten zaczyna mieć problemy z własną inteligencją i nie rozumie, gdzie leży problem w kwestii umowy z rynkiem Mercosur. Odniósł się w ten sposób do słów Donalda Tuska, które padły podczas spotkania z wyborcami w Piotrkowie Trybunalskim. Co naprawdę powiedział Donald Tusk? Trwa polityczna wymiana ciosów w sprawie umowy handlowej Unii Europejskiej z południowoamerykańskim rynkiem Mercosur. Strona rządowa przypomina w tym kontekście wizytę ówczesnego szefa M S Z Jacka Czaputowicza, który w dwa tysiące dziewiętnastym roku przekazał, że Polska jest przychylna staraniom Brazylii o formalne rozpoczęcie procesu akcesyjnego do Organizacji Współpracy Gospodarczej i Rozwoju, O E C D. Natomiast obie strony liczą także na rychłą finalizację negocjacji w sprawie zawarcia umowy o wolnym handlu między Unią Europejską a Wspólnym Rynkiem Południa, Mercosur, która powinna przyczynić się do zwiększenia obrotów handlowych między oboma blokami. Było to elementem kurtuazji wobec gospodarza, ocenił Radosław Fogiel, pytany o tę kwestię na antenie Polsat News. Problemy Łukasza Mejzy. Jest wniosek o uchylenie immunitetu. Donald Tusk odpowiedział w sprawie Mercosur. Konsumentów jest więcej niż rolników. Temat Mercosur pojawił się także na spotkaniu otwartym premiera Donalda Tuska z mieszkańcami Piotrkowa Trybunalskiego. Jeden z wyborców zwrócił uwagę, że rolnicy mają obecnie bardzo duży problem ze zbytem swoich produktów, a do tego, jeśli wejdą w życie umowa z krajami Mercosur, liberalizacja handlu z Ukrainą i ze Stanami Zjednoczonymi, to nie są w żaden sposób chronieni. Nie wytrzymamy tej konkurencji, oświadczył, wręczając premierowi dwadzieścia postulatów wypracowanych przez organizacje rolnicze. Szef polskiego rządu, mówiąc o umowie z krajami Mercosur, oświadczył, że trzeba brać pod uwagę interes całego społeczeństwa. Jeśli zamkniemy się na resztę świata chroniąc polskie produkty rolne, to równocześnie ograniczymy radykalnie możliwości eksportowe, tłumaczył Tusk. Powiedział, że musi mieć na uwadze interes polskiego konsumenta. Konsumentów jest więcej niż rolników, stwierdził premier. Jak rząd chce zapobiec napływowi produktów rolnych z Ukrainy?
Tłumaczył, że w przypadku umowy z Mercosur, za każdym razem, kiedy zostaną naruszone reguły rynkowe, przyjedzie za dużo produktów, będziemy w Europie za każdym razem awanturować się i będą wprowadzane kwoty i cła. Zapewnił, że są także krajowe sposoby takiego kontrolowania granicy, żeby zapobiec zagrożeniu napływu produktów rolnych z Ukrainy. Szukamy sposobu, jak przymusić sieci handlowe w Polsce, żeby nie było tej gigantycznej różnicy między tym, co wam płacą, a tym, co ludzie widzą jako ceny w sklepach, mówił premier. Jarosław Kaczyński ocenił Donalda Tuska oderwany od rzeczywistości. Do słów premiera odniósł się Jarosław Kaczyński. Tusk podobno wczoraj przyznał, że de facto umowa z krajami Mercosur nie jest taka zła, a on tak naprawdę nie rozumie, gdzie leży problem. Uznał też, że sprawa sto konkretów jest zamknięta, bo skoro dostał tylko trzydzieści jeden procent głosów, to zrealizował, według swojego odczucia, raptem jeden slash trzy obietnic. Ewidentnie oderwane od rzeczywistości, napisał za pośrednictwem Platformy X. Wiedzieliśmy już, że nie szanuje inteligencji Polaków, ale teraz zaczyna mieć problemy z własną. Dodał. Co Donald Tusk mówi o realizacji stu konkretów? Kwestia realizacji obietnic wyborczych także była jednym z tematów spotkania Tuska w Piotrkowie Trybunalskim. Premier podkreślił, że nie dostał stu procent władzy. Znaczy, kiedy mówiłem przed piętnastego października, także tutaj w Piotrkowie, głosujcie na mnie, będę miał władzę, zrobię to, te sto rzeczy, gdybym miał sto procent władzy, byłoby tych sto rzeczy, powiedział. Ja wiem, że główna odpowiedzialność i tak spada na mnie, ale dzielmy się odpowiedzialnością porówno za całą Polskę, za to, co w Polsce się dzieje. Dostałem niecałe trzydzieści jeden procent głosów, mniej niż jeden slash trzy. Mówię o zwycięstwie piętnastego października, ale ja dostałem trzydzieści jeden procent, znaczy moja partia, trzydzieści jeden procent. Więc zrobiłem jeden slash trzy z tego, co obiecałem. Chyba uczciwy rachunek, kontynuował szef polskiego rządu.